Witam Was bardzo serdecznie, moi drodzy, witam, zapraszam na nowe czytanie, słuchajcie, na nowy nadchodzący tydzień, na okres od 25 sierpnia do 31 sierpnia 2025 roku. Moi drodzy, tydzień się kończy i równocześnie z tym końcem tygodnia kończy się miesiąc sierpień. Jeśli jesteśmy przy miesiącu sierpniu, no to ja tak delikatnie, słuchajcie, przypominam, że nadal są dostępne na kanale czytania miesięczne na miesiąc sierpień 2025 roku dla wszystkich znaków zodiaku. Oczywiście podlinkuję je na dole w opisie, aby wygodniej Wam było, słuchajcie, znaleźć. Oczywiście linkuję całą playlistę, a Wy już bądźcie tam sobie uprzejmi odszukać znaki, które Was interesują. Moi drodzy, przypomnę, że na kanale jest też dostępne czytanie Archetyp Matki, Rana Matki w Tobie, czytanie specjalne. Znajdziecie je również w zakładce czytania specjalne, znajdziecie również tam czytanie Anielski Przekaz, wiosna 2025, lato 2025. I oczywiście wszystkich Was zachęcam do zapoznania się, podlinkuję też na dole w opisie. Oczywiście jeśli ktoś interesuje się chińską astrologią, no to zapraszam do zapoznania się z czytaniami horoskopy roczne na rok drewnianego węża, a jeśli się ktoś nie interesuje, to może też zajrzeć i może akurat załapie bakcyla chińskiej astrologii. Warto, słuchajcie, wiedzieć więcej.
w tak specyficznych momentach, w jakich się w tej chwili znajduje świat, ażeby no, pewne rzeczy sobie wytłumaczyć, żeby więcej zrozumieć, więcej wiedzieć i oczywiście w razie czego uniknąć jakichś tam pułapek czy zagrożeń. Moi drodzy, tydzień rozpoczyna się bardzo tak specyficznie, ponieważ oczywiście w tygodniu poprzedzającym, w tym, którym będziecie akurat odsłuchiwać już niektórzy z Was tego czytania, bo będzie ono opublikowane w piątek 22. Słuchajcie, 23 ma miejsce nów Księżyca w znaku Panny, a Słońce już też wkracza, słuchajcie, 22, tak, do znaku Panny, opuszcza znak Lwa i mamy tutaj mnóstwo takiej energii ziemi, energii Panny, a Panna, słuchajcie, to szósty dom. Panna to zdrowie, Panna to też co? Ano uzdrowiciel, więc moi drodzy, tutaj wiele rzeczy zostanie po prostu uzdrowionych. No i ta energia naprawdę bardzo silnego, intensywnego nowiu i też szczególnego nowiu będzie odczuwalna na samym początku jeszcze nowego tygodnia, czyli od 25. Tak myślę, że niektórzy 25, nawet 6, 7 jeszcze możecie tutaj dość intensywnie odbierać energię tego nowiu. Słuchajcie, dalej co się dzieje na nieboskłonie? No na nieboskłonie, jak już wiecie, słońce w Pannie, jesteśmy po energii nowiu, ale mamy też jeszcze inne tutaj planety. Warto zwrócić uwagę na retrogradację. W tej chwili retrograduje Saturn w znaku Barana, retrograduje nam Neptun w znaku Barana i Pluton w znaku Wodnika. A ja tutaj, słuchajcie, oprócz tego wszystkiego skupiam się również na energii Urana. Uran jest w tej chwili w pierwszym stopniu Bliźniąt i moi drodzy, on się będzie bardzo fajnie tutaj łączył z energią Panny, Słońca w znaku Panny w tym tygodniu. I o co chodzi, słuchajcie? Kiedy Słońce wkracza do znaku Panny, wszystko zaczyna tak hamować, wszystko zaczyna się konkretyzować, porządkujemy pewne sprawy, porządkujemy emocje, wiedzę. Jest to czas, słuchajcie, właśnie takiego porządkowania, układania, precyzowania. A właśnie ten Uran, który jest w pierwszym znaku Bliźniąt, moi drodzy, też będzie Was skłaniał do tego, abyście się skoncentrowali na jednej rzeczy, na jednym zadaniu, na jakiejś jednej konkretnej sprawie. Czyli energia uzdrowienia, energia takiego naprawdę, słuchajcie, porządnego oczyszczenia różnych spraw, plus oczywiście ta energia nowiu, tak, plus oczywiście Słońce dalej w znaku Panny, plus oczywiście tutaj ten Uran w znaku Bliźniąt, no to nic dodać, nic ująć, moi drodzy, jak po prostu olśnienia.
Wszystkie jakieś informacje, które dotychczas Wam tak krążyły po głowie, coś Wam się wydawało, coś gdzieś nie mogliście pewnych rzeczy ze sobą połączyć, może zebrać. Nagle tutaj dosłownie, słuchajcie, jak za dotknięciem czarodziejskiej różdżki, wszystko Wam się będzie układać w głowie. Wszystkie informacje, połączycie wszystkie kropeczki, moi drodzy, i powstanie niezły obrazek, tak? Poza tym <laughs> też wszystkie kropeczki nad i się znajdą w odpowiednim miejscu nad każdym i. I wszystko to, czego Wam brakowało, pewne jakieś elementy pewnych układanek, dosłownie wszystko, słuchajcie, złączy się w jedną całość. Można tutaj w tym tygodniu liczyć właśnie na takie olśnienia, dosłownie wręcz coś na zasadzie takiego jasnowidzenia. I też oczywiście będzie Wam się bardzo łatwo w tym tygodniu koncentrować na jednym celu, na jednej sprawie, na jednym jakimś zagadnieniu. No i oczywiście, tak jak Wam powiedziałam, wszystko nagle się poukłada, wszystkie klocki, wszystkie informacje po to, żeby tutaj nastąpiło właśnie takie olśnienie, uzdrowienie, oczyszczenie pewnych sfer Waszego życia. Także bardzo specyficzny, słuchajcie, tydzień, bardzo fajny zresztą i wykorzystajcie maksymalnie właśnie energię nowiu i wykorzystajcie maksymalnie to, co się będzie działo na tutaj początku tygodnia i oczywiście bardzo mocno tutaj korzystajcie z energii Urana w znaku Bliźniąt, bo Uran, moi drodzy, też będzie Was uwalniał z pewnych ograniczeń. Jeżeli dotychczas właśnie mieliście jakieś ograniczenia, jakieś blokady, żeby coś widzieć, rozumieć, czuć albo robić, no to w tym momencie właśnie te blokady będą uwalniane, a Wy po prostu będziecie się mogli bardzo łatwo skoncentrować na jakimś celu. Może to być nauka, może to być jakaś relacja, ale mogą to być też, słuchajcie, sprawy bardzo mocno duchowe. Dla niektórych z Was to tutaj będzie olśnienie, przebłyski jasnowidzenia, otwieranie się na umiejętności jakieś, słuchajcie, takie wręcz bym nawet powiedziała trochę karmiczne. Także czas naprawdę niesamowity. Bądźcie przygotowani, moi drodzy, bądźcie przygotowani na rzeczy niecodzienne w tym tygodniu. Kochani moi, a teraz zapraszam poszczególne znaki zodiaku na czytania z kart. No i wspaniałego tygodnia, kochani. Koziorożce moje drogie, zapraszam Was bardzo serdecznie na czytanie. Przypomnę, że to jest czytanie na nowy, nadchodzący tydzień, na okres od 25 do 31 sierpnia 2025 roku. Moje koziorożce drogie, przypomnę, że to czytanie ogólne, pamiętajcie, i ono może, ale nie musi z Wami rezonować, słuchajcie, no wiadomo, nie musi z każdym rezonować takie czytanie i pamiętajcie, aby też nie podejmować żadnych ważnych życiowych, takich kluczowych decyzji pod wpływem czytań ogólnych. Koziorożce moje drogie, słońce wkracza do znaku Panny w tym tygodniu poprzedzającym, wtedy, kiedy będziecie już odsłuchiwać weekend tego czytania, słuchajcie, to też jest wasz trygon, więc tutaj też troszkę sytuacja dla was się zmienia, polepsza, troszkę, słuchajcie, tych promieni słońca również do was będzie tutaj docierało. Poprosimy karty dla rezonujących ze mną koziorożców, rezonujące ze mną koziorożce. Ogólna aura tego tygodnia, ogólne wydarzenia, szanse i zagrożenia. Pod spodem talii, moje drogie koziorożce, macie kartę szóstki kielichów. Słuchajcie, ta karta szóstki kielichów, a to też wychodziła gdzieś tam dla baranów, pamiętam, wychodziła też i dla chyba raków, no więc słuchajcie, podobne tutaj troszeczkę takie jakieś u Was energie, przeszłość, przede wszystkim przeszłość. W szóstce kielichów, słuchajcie, mamy wszelkiego rodzaju przeszłość, która bierze górę nad teraźniejszością. I albo po prostu wracają do Was sprawy z przeszłości, osoby z przeszłości, dzieciństwo i różne inne tematy, albo, moi drodzy, właśnie tą przeszłością trzeba się już zająć, aby nie brała góry nad ową teraźniejszością. Dobra. Poprosimy karty dla rezonujących ze mną koziorożców, rezonujące ze mną koziorożce. Ogólna aura tego tygodnia, ogólne wydarzenia, szanse i zagrożenia. Ciekawe, spod jakiego znaku jest Rychu, który nam tutaj towarzyszy. Tego nie wie nikt, bo Rychu to jest adopciak ze schroniska. Został znaleziony gdzieś tam w lesie i odstawiony przez kogoś do schroniska, a myśmy go adoptowali. No dobra, ale był adoptowany w grudniu, więc chociaż no nie, no wtedy nie miał pół roku, to raczej nie jest pod znaku koziorożca. Dobrze, kochane moje koziorożce, i pod spodem tutaj karta podarunku. No, wracają po prostu tematy związane z jakimiś ukrytymi związkami, ukrytymi relacjami. O, proszę, gwiazda, arkan wielki, sprawy ważne i przeznaczeniowe. Słuchajcie, warto tutaj sprawdzić ewentualnie też, co macie w znaku wodnika. Znowu tutaj też widzę sprawiedliwość, głupiec. Słuchajcie, bardzo mocny tydzień, podobnie jak i dla skorpionów, tylko że u skorpionów to wszędzie, nawet i w podstawie były arkana wielkie, także bardzo, bardzo intensywny tydzień. No dobrze, kochani moi, gwiazda. Gwiazda, słuchajcie, istotne właśnie też, co macie w znaku wodnika, ewentualnie może posłuchajcie później czytania też dla wodnika, Moje drogie koziorożce, może macie coś wspólnego z wodnikiem, sprawdźcie też, gdzie macie posadowionego Urana. To właśnie planeta, o której wspominałam na początku czytania, tutaj na wstępie. No być może też właśnie Uran przynosi tutaj u Was właśnie takie niesamowite rewolucje. No i słuchajcie, karta niebywałego szczęścia. Koziorożce moje drogie, ja widzę, że tutaj w trakcie tego tygodnia nastąpi takie u Was uwolnienie energii. To po pierwsze, uwolnienie energii, takie olśnienie. Również, słuchajcie, oczyszczenie, bardzo duże oczyszczenie. Poczujecie jakąś taką wolność, poczujecie jakąś swobodę, poczujecie też taką jakąś, słuchajcie, niesamowitą możliwość działania w swoim życiu. No i właśnie tutaj mamy kartę szóstki kielichów, więc jakieś sprawy też z przeszłości będziecie wyjaśniali. Olśni Was coś, tak? Bo gwiazda mówi, że coś nas olśni. Znajdujemy w końcu rozwiązanie, znajdujemy jakieś informacje, znajdujemy też może troszeczkę niecodzienne rozwiązanie dla codziennych spraw albo do jakichś specyficznych, trudnych spraw. Znajdujemy tutaj też jakąś drogę do własnej duszy, znajdujemy po prostu już jakieś w końcu też pogodzenie z tym, rozumiemy coś, więc myślę, że też ten właśnie nów w znaku Panny i to, że Słońce, słuchajcie, wkracza do znaku Panny, też bardzo Wam tutaj pomoże w uporządkowaniu naprawdę czegoś, w jakimś dogadaniu, domknięciu, znalezieniu naprawdę, słuchajcie, jakiegoś rozwiązania, znalezieniu wręcz takiego oświecenia w samym sobie. Karta niebywałego szczęścia, no mówi o tym, że faktycznie możecie tutaj wręcz znaleźć los, <laughs> znaleźć jakiś los na ulicy, wygrać, znaleźć los na loterii, słuchajcie, możecie też znaleźć jakieś szczęście, pieniądze, coś takiego. A więc to jest bardzo dobry, słuchajcie, tutaj znak. Więc tydzień naprawdę, słuchajcie, niesamowity. Olśnienie, oczyszczenie, pogodzenie się z czymś, znalezienie jakiegoś oczywistego, słuchajcie, rozwiązania dla spraw, które wcześniej Wam się wydawały nierozwiązywalne, zwłaszcza jeżeli chodzi o kwestie relacyjne, moje drogie tutaj koziorożce, tak, i te jakieś tam sprawy z przeszłości, więc może to były jakieś tam, wyjaśni Wam się, że to były jakieś sprawy karmiczne, albo że może byliście po prostu zafascynowani jakimiś przeszłymi emocjami, uczuciami, przeszłymi wspomnieniami, tak, byliście w jakichś takich pięknych chwilach zakochani i zafascynowani, więc tu widzę, że naprawdę no, niesamowite takie, słuchajcie, odwrócenie całej sytuacji o 180 stopni, olśnienie i spływa na Was wiedza dotycząca i spraw osobistych przede wszystkim, jakichś tam rodzinnych, ale również i, słuchajcie, zawodowych. Dla wielu z Was też właśnie jakieś olśnienie, jeżeli chodzi o kwestie zawodowe, możliwość znalezienia jakiegoś rozwiązania na swoje problemy, bolączki finansowe, zawodowe. Tutaj gwiazda mówi, że no po prostu też tak jakbyście odnaleźli jakąś swoją drogę przeznaczenia, tak? Więc będziecie się zajmować też właśnie jakimiś rzeczami, czy olśni Was, że to jest właśnie to, to jest właśnie ta sytuacja, to jest właśnie ten Ten problem to jest właśnie to coś, tak? To jest, a to właśnie tak, tu w tym tkwił problem, ja go rozwiązuję i ja już wiem, jaką drogą mam tutaj iść, co mam ze sobą zrobić. Przepiękna karta, zresztą słuchajcie, gwiazdę to ja uwielbiam i chyba sobie <laughs> zamówię wisiorek z gwiazdą. Taki już gdzieś tam ostatnio widziałam i chodzi mi po głowie. Dobrze, a widzicie jeszcze koziorożce. Muszę Wam powiedzieć jedną bardzo ważną rzecz. Ja mam właśnie też księżyc w znaku koziorożca, więc bardzo dobrze z Waszą <laughs> energią się rozumiem. Słuchajcie, karta sprawiedliwości oraz karta straty. No to mamy tutaj, słuchajcie, szansę tego tygodnia. A słuchajcie, też arkan wielki, sprawy ważne, przeznaczeniowe. Warto sprawdzić, co macie w znaku wagi w horoskopie urodzeniowym, co macie, słuchajcie, w domu ósmym, ale w tej talii sprawiedliwość ma numer 11. A więc warto też sprawdzić ewentualnie, co macie w domu 11. A tam są też, słuchajcie, takie przeznaczeniowe tematy. Taka iskra Boża, taki dar Boży też jest. Tam się znajduje. Dobrze, moje drogie koziorożce, słuchajcie, no może też odsłuchajcie tam czytania dla wagi, dobra, bo może tam też jakaś być dla Was wskazówka. Słuchajcie, sprawiedliwość i karta straty. Jakie macie szanse? Słuchajcie, macie szansę tutaj po prostu po pierwsze jakiegoś karmicznego wyrównania rachunków i klękajcie narody. <laughs> Jeśli ktoś skrzywdził koziorożca, to naprawdę, słuchajcie, klękajcie narody. Bo macie tutaj szansę takiego karmicznego wyrównania jakichś rachunków, karmicznego wyrównania jakichś strat. Moje drogie koziorożce, macie też tutaj możliwość po prostu osiągnięcia jakiejś sprawiedliwości, sprawiedliwości dziejowej, sprawiedliwości moralnej, emocjonalnej, jak i również, słuchajcie, takiej sprawiedliwości materialnej, tak? Na takim poziomie materialnym. Jeżeli tutaj koziorożce poniosły jakieś straty, zwłaszcza jeżeli to były straty poniesione przez kobietę, czyli no, w relacji na przykład, tak, pojawiła się osoba trzecia, która była akurat właśnie tutaj kobietą, bez względu na to, czy byliście w relacji heteroseksualnej czy homoseksualnej, to tutaj, moi drodzy, macie możliwość właśnie osiągnięcia jakiejś sprawiedliwości, tak, jakiegoś naprawdę takiego niesamowitego wyrównania rachunków, wręcz z takiego zrządzenia boskiego. No i słuchajcie, pójście do przodu. Karta Sprawiedliwości też pokazuje nam, słuchajcie, tutaj na możliwość właśnie osiągnięcia równowagi, czyli osiągacie równowagę po jakimś okresie strat i wychodzicie na prostą. Osiągacie równowagę w sprawach osobistych, w sprawach zawodowych, finansowych, jak i również, słuchajcie, rodzinnych i takich życiowych, dziejowych. Ja tutaj widzę, że no tak, no dobra, zdobyłyście jakąś informację, zdobyłyście jakąś wiedzę, nabyłyście jakiegoś rozumu. Życie Was czegoś nauczyło, życie też tutaj uczy innych, moi drodzy, którzy są gdzieś dookoła Was. Przepiękne karty, słuchajcie, i macie też możliwość, uwaga, uniknięcia jakiejś straty, jakichś niesamowitych tutaj, słuchajcie, strat, jeżeli chodzi na przykład o kwestie jakieś finansowe też. Tu mi się pokazują jakieś bardzo ważne sprawy urzędowe, więc całkiem możliwe, że prowadzicie też jakieś specyficzne sprawy urzędowe, może jakieś kontrole, może coś w tym stylu, może jakieś takie sprawy sądowe również, więc ja widzę, że tutaj macie możliwość uniknięcia jakichś strat. Sprawiedliwości stanie się zadość, nawet może w takich przypadkach, w których na przykład koziorożce były fałszywie oskarżone, tak? No i właśnie, tutaj mamy, słuchajcie, nieszczerość otoczenia, szóstka kielichów, sprawy z przeszłości. Zobaczcie, mocno nam tutaj karmą pachnie. Nie wiem, czy to jest karma dla kota Rysia, czy to jest karma dla psów, <laughs> czy dla kanarka. Nie wiem, ale tą karmą, słuchajcie, tutaj pachnie. Jaka by to karma nie była, więc pamiętajcie, że jest tutaj możliwość naprawdę takiego karmicznego wyrównania rachunków, zamknięcia też za sobą jakiejś specyficznej, trudnej karmy i takich po prostu spraw z przeszłości. Czyli w tym momencie też jakąkolwiek przeszłość zamykacie, wyrównujecie na poziomie materialnym, na poziomie emocjonalnym, na poziomie takim karmicznym, duchowym, wszelakim. No, gwiazda wspaniale tutaj, słuchajcie, prorokuje, tak? Dobra, mamy tutaj kartę głupca, moi drodzy, i kartę tutaj mamy naszej wierności. To są zagrożenia. Kochani moi, proszę się tylko wystrzegać w tym tygodniu jakichś głupich ruchów, niepoważnych ruchów, niesensownych ruchów, tak, bezsensownych ruchów. Jeśli chodzi o jakieś sprawy. <clears throat> Tutaj proszę też podejmować decyzje w taki sposób bardzo spokojny i wyważony. Bardzo spokojny i wyważony sposób, moje drogie koziorożce. Czyli podejmujecie decyzje w sposób wyważony, rozsądny. Unikajcie też właśnie w tym tygodniu no, osób takich, no wiecie, troszeczkę właśnie niepoważnych, tak? Takich ludzi, którzy no, zachowują się dziecinnie. Poza tym, słuchajcie, karta głupca mówi o tym, że no, znajdujecie się w jakimś nowym miejscu, jakimś nowym etapie. Kończą się tutaj jakieś obciążenia, kończą się tutaj jakieś sprawy, ale wy, moje drogie koziorożce, czasami momentami możecie się tego bać. Puścić jakieś stare sprawy, jakieś puścić stare tematy, no bo jeżeli ja usunę jakieś stare trupy z szafy, to czym ja się znowu nowym będę zajmował, tak? Więc tutaj też jakaś kwestia takiego strachu, trochę niepoważne jakieś zachowanie i zatrzymanie się w takich sytuacjach życiowych, które powodują waszą stagnację, brak rozwoju i ewentualnie też no właśnie powodują, że życie przecieka wam przez palce. Zwłaszcza, moje drogie koziorożce, jeśli sytuacja dotyczy spraw osobistych, tak? Historii tutaj po prostu osobistych. No wiecie, no tutaj były jakieś propozycje do Was w Waszym kierunku. One niekoniecznie były prawdziwe, one niekoniecznie były uczciwe. No, może tutaj właśnie przyłapałyście na zdradzie przyjaciela, koleżankę, kolegę, przyjaciółkę, partnera, partnerkę, tak? Jakąś osobę właśnie też w rodzinie. No i tutaj, moi drodzy, no karty mówią, no Idziesz po coś nowego, masz możliwość nowego narodzenia się, a więc sięgnij po prostu po to nowe, nie zatrzymuj się i nie podejmuj jakichś takich głupich decyzji, nie rób głupot, tak? Po prostu nie rób głupot i nie zostawaj w jakimś miejscu po prostu, które cię nie rozwija, również emocjonalnie. Moje drogie koziorożce, ten sam układ kart wyszedł bodajże dla osób spod znaku Skorpiona, tam na energii tygodnia czy szansach, więc może macie coś wspólnego z osobami spod znaku Skorpiona, może macie ascendent albo Wenus w znaku Skorpiona. Bardzo proszę, po prostu odsłuchajcie sobie może tam również tego czytania. Wszystkiego dobrego, moi kochani, i zapraszam na kolejne czytania, na kolejne nasze spotkania.